Dzień dobry, dzień dobry. U nas dalej piękna, piękna pogoda. Wiemy, no wszyscy wiemy, że gofry nie wyszły. No wszyscy wiemy, że gofry nie wyszły. Będziemy robili podejście numer 2 do gofrów. <laughs> No ale to podejście numer 2 będziemy robili za rok. Nie ma sensu się teraz denerwować. No. Więc mamy tak. No obiadek. Dwa jajka sadzone. Małego kalafiora. I mizerię dla leniwych. Czyli pokrojony ogórek, śmietana na wierzchu, sól. Kalafior nie, z bułką tartą. Powiem wam. Bardzo ładne małe główki mieli w tym Lidlu. I powiem wam, rewelacja. No rewelacja. No. No. Kurwa, dobra. Taki kalafior z bułeczką. Nie ma nic lepszego. Naprawdę. Nie ma nic lepszego. No. Więc widzimy się niedługo. I tyle.